Witam Was 22 listopada, godzina 11:13, niedziela. Na ogół nie robię w niedzielę żadnych analiz, ale postanowiłem, skorzystając z okazji, że mam dzień dzisiaj taki zupełnie wolny, poświęcić chwilę tylko i wyłącznie dla Ethereum. No i jak wiecie, Ethereum i tak analizujemy prawie codziennie, natomiast zaczęło się w Ethereum robić dość ciekawie i nie dlatego, że mamy jakieś tam wzrosty mniejsze, większe, niektórzy powiedzieliby spektakularne, czy że jedziemy po 1000 dolarów, nie, nie. Nic bardziej mylnego. Ethereum, uwaga, dla mnie z punktu widzenia handlowego dotarło do bardzo ważnego miejsca, o którym mówiłem już od dawna, nawet nie od wielu tygodni, ale już od wielu miesięcy i które to miejsce zaznaczyłem już dużo wcześniej tą szarą strefą na wykresie, jako prawdopodobne dla dotarcia swingu wzrostowego tutaj z wzrostów, które można powiedzieć, że zaczęły się 10 grudnia 2018, a tak naprawdę w marcu tego roku stworzyła się formacja podwójnego dna. Dlaczego tak? Ano dlatego tak, że pewnie już niektórzy z Was zauważyli, że często rysuję sobie czerwoną korektę. Czerwona korekta w spadkach, która tutaj była w trendzie spadkowym, ona właśnie w tej chwili jest zaliczana. Zobaczcie, to jest nic innego jak to samo miejsce. I teraz przy zdrowym, takim dobrym, dobrze funkcjonującym trendzie trzeba zakładać, że z tego miejsca powinna pojawić się podaż na rynku. Dlatego ja wiedziałem, że jak te wzrosty się zaczną, to tak naprawdę dopiero tutaj w dużym interwale, zwróćcie uwagę, analizujemy interwał tygodniowy dla Ethereum, w dużym interwale stąd dopiero będzie uderzenie podażowe. To tutaj spotkają się sprzedający i powiedzą tak: dobra, teraz czas na nas, wiemy, że trzeba trend kontynuować, korekta zakończona, będziemy atakowali zgodnie z trendem w stronę dna. Czy im się to uda, czy nie, zobaczymy, natomiast uda się im na pewno mniej, może mniej niż bardziej. I ja postaram się jako trader po prostu tę sytuację wykorzystać. Teraz tak, wcześniej zaznaczałem to miejsce tylko jako strefa, mówiłem o niej wielokrotnie, czyli strefa między 550 dolarów a 600 około 80 dolarów. Wyznaczyłem także dla tej strefy tą niebieską linię oraz zaznaczyłem ten wierzchołek na czerwono, ponieważ, i uwaga, to oznaczyłem jako strefa podaży, czyli ja tu będę na pewno zawierał pozycję short, zresztą już zacząłem to robić. <clears throat> Natomiast jak wiecie, zawsze zakładam scenariusz, a co jeśli się mylę? A co jeśli cena zrobi inaczej niż ja uważam? A co jeśli rynek zachowa się przeciwnie do mojej analizy? No to jeśli zachowa się przeciwnie, to dla moich shortów takich powiedzmy mocno daleko dystansowych to są poziomy stop lossa, czyli gdyby cena pojechała do góry wbrew moim oczekiwaniom, to ja tu wyjdę z rynku zaliczając stratę, którą oczywiście wcześniej sobie wyliczyłem, skalkulowałem i na którą mnie jak najbardziej realnie stać.
<clears throat> Także te pieniądze, jeżeli by się nie udało, to ja już w tej chwili, zanim transakcje zostaną zawarte, uznam za stracone przed tą transakcją. Także takie jest podejście tradera, zdrowo, zdrowo powiedzmy, radzącego sobie z własną psychiką. Ale cóż, no, czy sama strefa sama w sobie jest dla nas ciekawa? No, jeżeli mamy tutaj przedział między 550 a 680 dolarów, no to jest to spora różnica, prawda? <clears throat> Wcześniej tego nie robiłem, bo nie było takiej potrzeby, ale w tej chwili pokażę Wam trzy miejsca. Uwaga, trzy, nie mniej i nie więcej. Trzy miejsca, w których zawrę trzy łącznie pozycje sprzedażowe, krótkie. I uwaga, teraz sobie chwilę spauzuję i zaraz Wam te miejsca pokażę. Teraz zobaczcie, to są te trzy czerwone linie. W tych trzech miejscach za każdym razem, gdy cena do nich dotrze, ja będę zakładał short. Czy będę sprzedawał Bitcoin, przepraszam, Ethereum? Fizycznie nie będę, dlatego że w tej chwili nie posiadam fizycznie Ethereum, <clears throat> dlatego nie będę wychodził z rynku, ale gdybym posiadał, no to pewnie też jak najbardziej wychodziłbym w tej strefie, już może niekoniecznie na liniach, ale w tej strefie, gdy, może tak, gdybym posiadał fizycznie Ethereum, to poczekałbym na rynek, poczekałbym, czy rynek zareaguje na którejś z tych linii, zbliżymy je tylko, czy rynek zareaguje na którejś z tych linii, o tutaj, <clears throat> w postaci budowy formacji, nie tylko takiego małego ruchu, który tutaj się wykonał, widzicie? Jeszcze raz to zbliżę. Może dzienny interwał będzie to lepiej pokazywał. Nie tylko takiej małej odbitki, która się tutaj zrobiła, chociaż ona tak naprawdę na małym interwale wcale nie jest taka mała, <clears throat> ale jeśli zbudowałaby mi się formacja spadkowa na którejś z tych poziomów, to wtedy pewnie fizycznie zdecydowałbym się o wyjściu z Ethereum, nie snując planów dalekodystansowych co do tego, ile Ethereum może kosztować w przyszłości, tylko po prostu trzymając się trendu. Więc zobaczcie, w tej chwili jesteśmy na giełdzie Coinbase, to jest interwał jeden dzień, interwał dzienny. Trzy miejsca do zajęcia pozycji short: 560,92, 631,38 i 686,43. Za każdym razem będę podejmował próbę sprzedaży. Stop loss tutaj, jeśli mnie stać, muszę wyliczyć. No jak widzicie, pierwszy poziom został dotknięty. Został dotknięty dokładnie dzisiaj w nocy. I razem z tym poziomem otworzyła się moja pierwsza pozycja sprzedażowa, krótka. Także ona już jest w rynku w tej chwili, już jest w tej chwili też z zyskiem. Jeszcze na razie nie zabezpieczam jej tak zwanym break-even, ponieważ uważam, że jest za wcześnie. Poza tym wydaje mi się, że te dwie wyższe linie są bardziej prawdopodobne. Tutaj wykonałem pewne jeszcze <clears throat> pewne ruchy analityczne, które raczej podpowiadają mi, że Jeśli to ma być ta strefa, to i te poziomy, to któryś z tych dwóch jest bardziej, bardziej brany przeze mnie pod uwagę. Dlatego, że oceniając tutaj strukturę, która wcześniej się pojawiła i pamiętając o luce, która jest tutaj niżej, to jednak z tych poziomów zawrócenie byłoby bardziej właściwe do tego miejsca, tak? Ponieważ moje targety będą później ustawione na to miejsce. Takie powiedzmy krótkoterminowe, ale to i tak może być imponujący spadek, bo z 680 maksymalnie do 291. No pewnie nikt by w to teraz nie uwierzył, że taki spadek 50% jest możliwy, a jednak jest. Więc przekazałem Wam całą wiedzę w tej chwili, którą posiadam, oraz moje plany i zamysły na to, co będę dalej robił z Ethereum. No i w końcu mówię, w końcu Ethereum znalazło się w ciekawym miejscu. Tutaj cały czas powtarzałem, że Ethereum ma furtkę w dwie strony, szukałem w strukturach wewnętrznych okazji dla siebie. Te okazje oczywiście się znajdowały, pokazywałem Wam transakcje, które zawierałem pomiędzy, również z tymi nieudanymi, gdzie tutaj jedna była nieudana. <clears throat> W tej chwili dopiero teraz, od tak naprawdę marca, Ethereum znalazło się w bardzo ciekawym miejscu. Niestety dla hodlerów jest to miejsce podażowe. I cóż, żeby nie zabierać Wam więcej czasu w niedzielę, to chyba wystarczy. Oczywiście do analizy Ethereum będziemy wracać. Mam nadzieję, że powiedziałem wszystko, co chciałem. Jeśli nie, to dopowiem w komentarzach, a jeśli nie, to przy następnej analizie. No i cóż, to chyba wszystko. Dziękuję Wam i udanej niedzieli. Pozdrawiam.